Marvel vs. Capcom to trzecia odsłona crossoverów między tymi dwoma stajniami zapoczątkowanych przez X-Men vs Street Fighter. Jest to bijatyka, gdzie ścierają się dwa kompletnie odmienne uniwersa. Jest to też jedna z najbardziej szalonych bijatyk 2D, jakie pojawiły się na PSX-a. O sukcesie tej gry może mówić to, że Marvel vs. Capcom 3 pojawiło się w tym roku na Playka 3 i Xboxa 360, a także to, że szykowana jest wersja Ultimate Marvel vs. Capcom 3. W grze ścierają się postacie z komiksów Marvel, takie jak Spider-Man, Kapitan Ameryka, Hulk. Spotykają się z nimi czołówka ze Street Fightera, czyli Ryu, Zangief, Chun-Li, ale także postacie z innych gier Capcom, takich jak Mega Man. Oprócz podstawowej listy bohaterów mamy do wyboru, możemy wybrać sobie jednego z wielu pomocników, takich jak na przykład Juggernaut, który będzie po prostu ich specjalnym atakiem, lub drugą postać, z którą będziemy razem działać. To, co najfajniejsze w tej grze, ja jako niewytrawny znawca bijatyk, tylko totalny amator, uwielbiam odpalić sobie najprostszy tryb. Ta sama opcja jest w Marvel vs. Capcom 3. Po prostu klepać przyciski, żeby wykonywać szalone komba i akcje. Po prostu to, co się dzieje na ekranie, trudno, trudno oczami śledzić cały czas akcje odbywające się. System walki wtedy jest dość prosty, ale i wytrawniejsi gracze znajdą coś dla siebie w trybie manual mode. Sami muszą wprowadzać wszystkie komba bez żadnych ułatwień, kręcić gałką i wykonywać dół, dół, lewo, lewo i high punch na przykład. Czyli ogólnie gra graficznie może wydać się podobna do innych bijatyk 2D od Capcom, ale należy zwrócić tu uwagę na fakt, że tła są po prostu świetne. Ciągle, ciągle się coś na nich dzieje, pojawiają się inne postacie, różne elementy. Normalnie mogłyby nas rozpraszać, jednak <laughs> tak naprawdę w tej grze wszystko nas rozprasza. Wybuchy, super ataki zajmujące cały ekran i trwające kilka sekund, szalone komba. Ciągle coś się świeci. I to jest właśnie świetne w tym tytule. Do tego mamy całkiem sporo opcji, takich jak Crossover Battle. I w wersji na PSX polega to na tym, że jeden gracz wybiera jedną postać, drugi gracz drugą postać, no i tworzą one drużyny. I wtedy drużyna, w której my wybraliśmy jedną postać i przeciwnik wybrał jedną postać, taką samą drużynę. Jest to całkiem fajny patent. Wygląda to trochę inaczej na Dreamcastie, gdzie po prostu więcej graczy mogło grać na raz.
Oprócz tego mamy dość zaskakująco ciekawy pomysł na poprowadzenie fabuły, bowiem dwa wymiary się ścierają i powstaje nowa postać. Połączenie Magneto i Profesora X powstaje tak zwany Onslaught, który stanowi zagrożenie dla całego uniwersum. Ta postać pojawia się też w Marvel vs. Capcom 3. Ogólnie najlepiej popatrzeć na tę grę i na całe szaleństwo, jakie jest przy niej wyprawiane, bo jest po prostu genialnie. Każdy, kto nie boi się ataku padaczki od świateł wyskakujących przed nami, powinien sprawdzić ten tytuł, bo mimo wieku i tego, że nie wygląda już tak porywająco jak kiedyś, ciągle bawi się świetnie, a akcje, jakie tu są odstawiane, po prostu <laughs> fruwają, wbijają człowieka w ziemię. Więc Marvel vs. Capcom na PSX-a, Dreamcasta, automaty, prawdopodobnie da się to odpalić na jakimś emulatorze, mamy czy czymś innym na PC-cie. Arcade sticky, pady czy klawiatury, co tam mamy w dłoń i odstawiamy super komba i bajery w łatwy sposób. Coś, co wydaje się szalone. I to na przykład osoba, która przez wiele lat nie potrafiła zrobić żadnego fatality w Mortal Kombat, tutaj potrafiła robić super sztuczki po prostu prostym klepaniem. I dlatego każdy laik powinien zagrać w ten tytuł, żeby przekonać się do bijatyk, a zawodowcy pewnie znają już to. Marvel vs. Capcom, świetna gra.